Cześć, siemanko, witam w 88. odcinku z Kronikarzy z Kolonii, a jak kronikarze to Maciek.
Siema, witam, dzień dobry.
A jak widzicie, znowu kwiecień, więc mówiłem, że będę...
Tego kwietnia trochę będziecie mieć.
No tego kwietnia trochę będziecie mieć, bo ja tu mam oporowe siewy soi i też tu takie coś z tego żyta. To jeszcze nie są wszystkie baloty, ale jeszcze jakieś są. I co?
Czarna bela.
Pożyczyłem od znajomych Fendta, od usługodawców naszych razem z przyczepą.
Wiesz, jakie fajnie się tym fajnym jeździło?
Wiem, też nie jeździłem. <laughs> Wcześniej. Więc jeszcze są baloty, więc już widzicie, ta przyczepa na pełno, ta też na pełno. A jeszcze tam były, tylko że musieli zjechać, bo druga przyczepa też jest od znajomych, tylko że im nawaliła przyczepa. Tam chyba było coś z kołem i oni ją ściągnęli do siebie i ona tam u nich na razie stoi. A że my nie będziemy opierdzielać, tylko sąsiad,
Co?
taką prośbę mam do ciebie, albo dobra. Jak ktoś na odcinku nie widzi tego, nasion mam mało. <laughs>
Zaraz się ogarnę.
Już kupiłem do tego. <laughs> Do chałupy. Taka szybko dostawa była, no.
No. Szybki blik do domu, no wiadomo.
Jo. No znowu z tego samego pola niestety, ale z innym zestawem.
Ale to było dawno temu, więc...
A teraz też to, że będą przynajmniej porządne testy John Deere'a.
Ja się sam przetestowałem Deutscha już.
Wiem, bo też nie musiałem już kukurydzę. Poza odcinkiem. Zasiałem kukurydzę już, żeby nie było tyle roboty. Sąsiad jakiś wypadek je na krzyżówce tam przy mnie. O! Ale Fendta co gadam, ale John Deere'a podbija z tym zestawem.
Aż tak?
No wiesz, to dość wagę ma ten siewnik pełen.
A.
Nie jest kosiarko, tylko...
Nie, proszę, wyłączcie to.
Więc widzicie taki o, jak to ładnie robi. Macie, chodź sobie zobacz, jak to fajnie wygląda.
Czekaj, zaraz przylecę, bo mówię, teraz nie mogę, daj mi 3 sekund. Co ja miałem sprawdzić? Czekaj, żeby się nie Aha, już wiem. Udało się nam w ogóle... Widać, że magia świąt działa nadal, bo udało nam się wbić, że Oskar do mnie bił. I to za drugim razem.
Jo.
A ja...
Małe lagi mam, bo nie wiem, co robisz.
Bo ja się teraz tepię po wszystkich sprzętach, sorry. O. Bo dodałem tego moda na Vehicle Park, nie?
No.
To się wyłączałem sprzęty, żeby się nie tepał po 1500 sprzętów.
Chodź sobie zobacz na moje pole, jak to ładnie wygląda.
No, dawaj.
No, przyjdź po prostu.
Ja już stoję.
Widzisz, jak to ładnie wygląda?
No ładnie ci powiem.
Mulcher i potem mulcherze od razu agregat uprawowy. Zarąbista tekstura, tak.
W realnym życiu byś tak zrobił?
Tak.
Ale no ja faktycznie.
Tylko że po ściernisku jo, ale tak jak zawsze po roślinach, które rosną, to tak nie bardzo bym zrobił, ale tak po ściernisku tak o, to jo. Bym zrobił tak. Tylko że trochę innym zestawem uprawowym, bo to wiesz, wiadomo, ten obecny co on taki za specjalny nie jest.
A bo już powiem, jest talerzówkę z przodu.
No. Ale nie mam do, no wiesz jaki nie mam.
Czarna pantera.
Ale ogólnie zestaw ładny jest.
Jo, jo, jo. Dobra, ja też muszę... Ej, chłopaki mają jeszcze jakąś ładowarkę?
Nie wiem.
Ej, ładowarkę, co ja gadam. Przyczepę to jedę sprawdzić.
Do balotów?
No.
Jedynie ta, co z tymi drugimi balotami moja, nie mają chyba.
A nie wiesz, czy ktoś na wsi ma jeszcze takich z naszych znajomych?
Nie wiem.
Dobra, to idę poszukać, może jakiś dzichu ma. Bo potrzebuję.
Bo ja się tylko do tych odezwałem, bo wiedziałem, że oni mają dwie przyczepy.
Czekaj, mój sąsiad dalszy ma. Pytać, czy mi pożyczy.
A co masz do zwiezienia? Słomę pewno.
No.
Ty nie masz swojej przyczepy do balotów?
Nie.
A patrz, bo ty zawsze ode mnie przecież brałeś.
Twoim, nie. Zawsze twoim pożyczałem.
No i zawsze przecież moją kurwa brałeś.
No.
A moje teraz pełna je, tych sąsiadów też pełna je.
Dobra, ma.
A na mleczarni było czasem lawety. Mleczarnia przecież miała lawetę.
Jo, ale ja od sąsiada pożyczyłem już.
Nie wiem po co mleczarni była ogólnie laweta, ale wiem, że mają.
Trzeba zapisać coś innego, czego oni nie mają.
No tam leciałem, kuma wszystko ma. Swój ciągnik też.
No. Także wszystkie ogólnie te rzeczy, które tutaj sąsiad robił, to ja prasowałem i ogarnąłem sobie save'a na live. Więc jak ktoś by chciał zobaczyć, to powtórka live'a jest, więc kto chciałby coś zobaczyć, to zapraszam.
Dokładnie.
Bo trochę tutaj porobiłem, nie ukrywam. Muszę się przyznać, że troszeczkę musiałem zrobić takie chachmyństwa, ale bez tego bym się zapłakał.
Trochę. Co?
Bo generalnie... Aha, bo generalnie to było tak, że skończyłem sobie grać, a to było w pierwszy czy drugi dzień świąt, nie pamiętam. No i wiecie, poszedłem sobie na zywy i chciałem wrócić i zapomniałem, że zostawiłem twój i mój ciągnik zapalony, nie?
No.
A nie chciałem, żeby sobie motogodziny tak nabijały, nie?
No.
Więc chciałem zmniejszyć motogodziny i klikłem F12, a pod F12 jest czas pracy, nie?
No.
Ja zapomniałem, że jak klikniesz, ustawisz ilość godzin, to one się automatycznie zapiszą, nie?
No.
A ja klikłem pod spodem jest usuń wszystkie pojazdy, nie? I się to i mi się gra tak skraszowała w tym momencie, że automatycznie mi się to zapisało.
Aha.
Usunęło mi się wszystko, a nie miałem autozapisu wtedy włączonego. Więc ja sobie, udało mi się pięknie, zapisałem sobie grę, a z serwera, który mi Oskar wysłał 25 grudnia chyba, bo 4, który tam był, po prostu sobie to przełożyłem.
Aha. <laughs>
Więc niektóre ciągniki mogą mieć maszyny po, nie wiem, pół godziny mniej, godzinę mniej. No mam nadzieję, że mnie nie zabije za to.
A ja tylko zobaczę, czy moja znaczy siuntka. Małe ciągniki. Ursus ma dość. Te Ursus i Zetru mają dość ma godzin, a reszta nie miała dużo nabite.
W Deutschu nabiłem to motor, bo tam było, generalnie to jest jedyne co ma mniej, to ma prasa moja. Ale no to moją prasą się nie będę przejmował, jak moja prasa i tak idzie na żyletki w następnym sezonie.
No ja.
Więc no także to taki jedyny minus. To jedyne to jest właśnie prasa i twój silnik do kukurydzy, bo reszta to tak jako tako porobię, nie?
Ale tak szczerze, to musiałem do kukurydzy też ma trochę.
Co?
4 godziny już ma nabite.
Co?
Musielnik do kukurydzy.
No jak on umie sieje na usługach unijnych?
No ja umiem jeszcze.
No, fajnie, że na tej serii na przykład ja nie poszedłem w tą siewnik kukurydzy. Akurat się z tego cieszę, że nie poszedłem w tą maszynę.
A tak szczerze ja się cieszę, że przynajmniej z Agromasza wszystkie sprzęty mam. Bo przynajmniej to Agromasza tak w końcu wykorzystam tak porządnie. No i tam tylko po trochu na tych polskich seriach, pamiętasz, zawsze było.
No. Bo tak naprawdę chyba czego nie ma z agromaszki?
Jakaś...
Z takich...
Tego, RCW wielkiego, ale no nie działa.
No. No tak bym wziął.
Chyba tak. No tak to chyba wszystko masz. A wiem, czego jeszcze nie masz.
Talerz... Czego?
Agregatu.
No znaczy agregat mam tu ten do tego, głębosza nie mam.
No ale aha, dobra, no, no.
A do głębosza...
Ja właśnie jakiś agregat szukam do uprawowy.
A ja tak szczerze, ja nie mam głębosza, ale nie mam ciągnika do głębosza.
No, ja agregat będę chyba szukał, bo moje, wiesz, bronami nie będę wszystko robił, nie? No a wiem, że to...
No ja mam ten przed siewnikiem co idzie.
No a wiem, że tobie będzie łatwiej pod siew kukurydzy, jakbym sobie kupił agregat, nie?
No tak szczerze, ja po tej orce i agregat to lepiej idzie niż po bronie.
Bo nie dość, że ten... No.
Choć nie ukrywam, ten mój zestaw też siewnik też trochę już wymaga już renowacji, jak to powiem.
No, a wiesz, ja nie chciałem się tak...
Bo chodź co zobacz, jak ten siewnik z tym kultywatorem wygląda, jak
To na... No już mam swoje lata, nie?
siewnik w ogóle. Siewnik ma na więcej, bo 13.
Tak. Także no ja właśnie myślę nad jakimś agregatem, bo wiesz, po orce też czasami lepiej, żebym w twojej nowej brony w siewniku nie rozwalił szybko, nie?
No, bo tu masz chyba wynikową obronę jeszcze w nim.
I jojojo, no.
A najdroższa w prawie.
No. Także mi zostały dwa pola do posiania, znaczy więcej, ale no to tam wiecie.
Sorry, że tak jeżdżę po tym sąsiadowym polu, ale tak szczerze, to jest duży zestaw, w nim ciężko się wyrobić.
Ale fajny masz ten zestaw, naprawdę. Przyznam się bez bicia, że na jakiejś serii, tylko nie pamiętam na której serii, też coś miałem z agromaczki, chciałem wziąć ten głębok, ale nie wziąłem go, koniec końcem.
Czy mulcher?
Mulcher, pardon.
No tak fajny jest. Mi się spodobał.
Mi się jedyne, gdzie mam mulcher, to jest na serii z Woli, to tam mam unikornik, nie? To tam 2,7 metra.
No.
Ale ten jest ładniejszy.
Ale tak szczerze, ja nigdy nie testowałem żadnych tych wałów na przodzie, czy tych wszystkich mulcherów na przód. A tak jakoś mnie wziął, żeby przetestować.
Ty właśnie, przypomnij mi, nie?
No.
Już teraz nie będę to robił, ale jak będziemy siać rzepaki, to mam wyłączyć ten, wałowanie.
No. A cały czas wałowanie jest wyłączone.
Już jest wyłączone?
No, już jest wyłączone. Wejdź na pole.
Aha.
Moje.
Nie, no piszę, wymaga wałowania.
Aha, no masz... No nie wyłączyłeś, bo miałeś... Bo gadałeś, że wyłączysz, jak od razu kupisz swój siewnik.
No ja wiem, ale zapomniałem, potem ty miałeś jakieś pole posiane, ja już miałem pole posiane i wiesz, i było ty miałeś pół pola posiane, ja miałem pół, nie? No to bez sensu.
No ja.
Jak tam mój rzepak?
Cześć, jak tam twoje rzepaki?
No ja mam tylko to koło ciebie.
No to tylko te jedne, jo?
Jo.
To ja mam dwa. Dwa? Nie, ja mam... Nie, dwa, dobrze.
Ja mam 3 na 30, na 73 tylko.
Ja mam dwie jedenastki i 24.
A potem mam... Potem mam tak, żyto i pszenżyto <laughs> zasiane.
Buraczki.
No buraki jeszcze nie, będę siał.
A, jeszcze nie ma.
Nie no, na odcinku będę siał.
Ty sąsiad, te dwa pola obok siebie będziesz kupował?
Które?
Te.
No.
Różna chata.
Będę je łączył z tym tu kawałek.
To ile tu będzie? 4 hektary? Nie, 3,5.
I to jedno ma... Nie pokazuj mi hektara. Z pół i drugie też ma. Obydwa mają po pół hektara, no prawie po pół hektara.
Szczerze?
To będzie 3 hektary w kawałku.
Jakby, jak mam, szczerze, tak ci powiem, nie? Ale tak szczerze.
No.
Jak by nam się kiedyś zachciało, jak skończymy tą kolonię, nie? W sensie ogólnie tą sezon pierwszy, to aż ci pozwolę, aż tak bym sam ci ten, na jeden sezon, nie?
No. No.
Wrócić tu i te wszystkie pola, co tu są, byś połączyć się w jedne. Tu te wszystkie.
To... A to tu drogę. A nie, ja tak szczerze ja nie chcę, bo mi ten wiatrak tu nie pasuje <laughs> na tym polu.
No i wszystko to by było... A. Że chłopie, takie pole.
Jo, to było pole.
A szczerze?
To było pole jak nie wiem co.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. W 19 farmingu to byś miał więcej hektarów niż tutaj, nie? Jakoś te pola w 19 były chyba większe. W sensie pod względem obszaru wyglądało, o.
Mi się też tak, mi się też tak mi się wydaje.
One, no. No mi się wydaje, że tutaj jakbym, nie wiem, no, albo no na pewno, bo tu byś normalnie chyba jo, bez kitu, tu normalnie byś wyciągnął 15 hektarów.
Mapa lekko taka zmniejszona i taka skurczona.
A tu jest jakby to skurczone. O, filmik się montuje, tak niedługo będzie gotowy.
A już mam 13 minut takiego osiania.
Fajnie ci to kurde wygląda.
Mówię, mi się tak tekstura podoba po tym mulczowaniu razem z tym siewem. Nie wiem czemu mi się tak teraz spodobało.
No czekaj, a mulczerowanie robi... Aha, taką jest tradycja, no tradycja Maciek, no. To ja w zespół wrócę, perki posadzone są.
Na tej twojej dzierżawie ode mnie.
Jo, no.
I gdyby nie ta dzierżawa, gdzie byś miał ziemniaki?
No właśnie bym chyba kombinował. Znaczy ja bym miał pole, ale bym musiał zepsuć trochę pola, nie? Bym byłoby szkoda trochę. Tu bym zasadził. 45 ten długi kawałek. No ale to bym...
<laughs> 45, 4... A.
Sam się że tego DF-a kupiłem, to przynajmniej mogłeś siać nim jeszcze.
Kurde, ci powiem, już sam myślę, czy nie kupić sobie, wymienić ciągnika pod tura na większy, nie?
A co, aż taka różnica w tym Deutsche?
No chłopie, no ja mam ile? 75 koni w case'ie, nie?
No.
No to ty masz prawie raz tyle.
No i tam jest 130?
No, a ja, no to no, 15 koni mniej.
120.
A, no to ale to i tak jest 50 koni więcej, nie?
No.
Więcej nawet, no to chłopie, jaką to robotę robi.
Ogólnie jo.
Wiesz, jeszcze nawet jakbyś dał z tyłu obciążnik trochę większy, no to nawet masz 150 koni jakby, nie?
No ja mogę go rypnąć na chyba na 150 maksymalnie.
No. Jakbyś go zaparł się, to wiesz, no to chłopie, to jest bajka ten taki traktor.
No jo, on co jak wcale się zdaje, ale on dość dużo pomoże.
Znaczy wiesz, znaczy różnica między Deutschem a Case'em nie jest aż taka duża, nie? Bo Case to też nie jest stary ciągnik, nie? Nie, może podobne roczniki są, ale chodzi o wielkość, nie? I komfort. Bo ja wiesz, mój Case'ik jest fajny, bo jest mało zgrabny, nie?
No i ja mogę na 170 go rypnąć.
No, mój Case'ik jest fajny, mało zgrabny, ale twój to jest typowy taki, wiesz. No nie wiem, jakby był na twoim miejscu, to ja bym chłopie tego Deutscha nie sprzedała przez Y lat.
Nie, on teraz będzie siedział.
I ja bym go cały czas turem miał, nie?
No on będzie z turem cały czas teraz, bo on był kupiony pod tura szczególnie.
No to dobra. Ty byś do niego nawet mógł łyżkę niedługo kupić większą.
Będę kupował.
A cię pochwalę, na swojej celi na woli, nie?
No.
Zacząłem używać tych sprzętów, co ty masz, tego Sonarola. Ty, i ci powiem, że one są zarąbiste. Te osprzęty do tura, nie?
No te są no i one są dość fajne, ale...
Ale ja ci powiem, że jak kiedyś nie, na TikToku mi nie wyskakiwały, teraz co drugi traktor ma tą tura z Sonarola.
Znaczy... Nie tura, tylko te sprzęty są na rol, bo to jest...
Nie, tura też.
Tura też, a bo to jest Sonar, znaczy... To jest Metal Facha Tour bardziej.
Aha.
A osprzęt Sonarola do niego pasuje najlepiej. Bo to Sonarola nie są złe sprzęty, tak szczerze, jak chodzi o niektóre, to na przykład tak jak o szuflę, krokodyl czy chwytak, ja wolę z tej FK, ale tak jak resztę, to z tego Sonarola.
To jest, ale TFK też ma fajne sprzęty. Ja zapomniałem, że TFK, nie?
No.
Ma ten, no, paszowóz taki dwutonowy na jakieś polskie serie, nie?
Jo, bo ma
Ale wiesz, co jest najlepsze, że ja pamiętam, że on taki miał.
to jest
W 19 pamiętam, że na nim grałem dużo. A ja zapomniałem.
to nie paszołóz, tylko to jest ścielarka, on rozdrabnia baloty.
Ale to działa jako paszowóz, nie?
No tak, to działa jako przód po części.
Ale to, no, no. Ale wiesz, ja zapomniałem o tym istnieniu, tak się teraz mówię, ja pierdzielę. Na serio, jakbym się miał tak łatwo, a ja sobie pierdzieliłem z tym.
Wiesz, bo kupisz ten przyrząd, co ma FK w tych różnych, że możesz podczepić maszyny do tura pod ciągnik, typu na ten trójpunktowe zawieszenie i możesz to sobie podłączyć pod ciągnik.
Ale... No. No ja przecież pamiętam, że w 19 na to drugiej serii jak grałem, to używałem tego. Na początku. Nie, także sąsiad, ja mam jeden kukurydzę, posiałem słonecznik jeden.
No. Nie, może na odcinku z siania będę Deutz-Fahrem siał. Chyba Deutz-Fahra wezmę do siebie, jak on z silnikiem stoi, to będzie może...
No już podczepiony, wszystko elegancko.
Ja to będę ten John Deere sobie odpocznie trochę.
Ja bo ja się nie mówiłem, bo ja wtedy ciebie nie było jak brałem Deutscha, nie? To potem ci dopiero dzwoniłem, bo nie wiem, twój kuzyn był w domu, co on tam robił ciebie?
No. Oprzątał.
A, bo właśnie przychodzę, ja mówię, ciebie nie ma, mówię, to ja biorę Deutscha. Mówi, jeździłeś? Mówię, tak. A siewnik ogarnął, mówię, panie, jak sąsiad był za granicą, to ja nim jeździłem na początku.
No ja no, ktoś musiał. <laughs>
No i mówię, to ja go biorę. I tak nim pojeździłem trochę.
Wiesz, robota udrowego on musiał ogarniać, podchodzić do niego, jaka krowa nie przyszła.
Tam jeszcze do ciebie przyjdzie... Jo. Ej, tam także Zbychu do ciebie przyjedzie z zapłatą, bo też mu zasiałem.
No.
No widać, że jechałem, a on dzwoni do mnie, że ten, że mam przyjechać, bo...
A bo on myślał, że pewno ja jadę, a...
No, znaczy nie, on chyba, znaczy nie wiem, czy on widzi, ale widać, że na moim polu, nie, on ma obok prawie.
Znaczy, znaczy widział, że mój ciągnik, no. Pewno.
No, no, no. On tak się zdziwi, że widzi mnie w nim, nie? Ja mówię, co ty...
No tylko też to, że on tego ciągnika nie widział ogólnie.
Nie, może tam ze sklepu albo z kościoła się dowiedział.
No, ja przy kościele mieszkam.
Ale on się tak nie zwidzi, mówi, co ty kupisz do sąsiada jeszcze? Mówi, nie, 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 sąsiadowi pomogę. Mówię, a dobra.
No, a ja przy kościele mieszkam.
No. W cmentarzu, przy sklepie. Nie przy sklepie, przy...
A one zawsze stały na wjeździe.
No.
Ostatnio. No i też tu przy kościele robię non stop, no to pewno widział mnie.
No ale chłopie, tak dawno nie widziałem. No myślę, że serio kupiłem.
Tylko po co ci taki ciągnik?
No mówię, po co panie mi taki ciągnik, jak ja już mam?
Ciul z tym, że ten jest większy i silniejszy. <laughs>
No. Ja już mam ciągnik, mówię. Ja już chciałem powiedzieć, panie, ja już mam ciągnik. To ja, bo muszę życzenia... Nie, to... Dobra, to. Dobra. O, pilnie mi się zmontował Bailando.
Dobra, dojdę, Jezus Maria.
Dobra, dojadę do końca i kończę ten odcinek, jednak trochę trwa takie to sianie tym zestawem. No, ale to jest 2 hektary.
No to jeszcze u mnie na odcinku pewnie jeszcze, nie?
<laughs>
Przeszło, nie?
Tylko przeszło 2 hektary to jest.
Nie.
Ale tak szczerze, się nie spodziewałem, że aż tyle balotów tu da z tego pola.
No chłopie, jak ja to prasowałem, to ja na jednym chyba miałem 2 boloty, albo 2,5 nawet.
Ile ona ma to godzin twoja praca w ogóle?
Teraz? Już ci mówię, 8. Mówię, dycha i wypadł nią. Kurde, ja ci powiem, że fajnie, że na tej serii aż 3 prasy sobie testuję, albo nawet 4, nie?
No jo.
Claas, case, a w kolejnym mam wybraną, tylko jest problem.
No jo, ty teraz dużo testujesz, bo ona dużo presuje, bo ja nie mam prasy.
No, no. A kurde, ci powiem, że kolejną mam prasę też fajną, ale jest jeden problem z nią.
Jako?
Wymienię na nowszą, nie?
No.
No ale co z tego, jak ja będę miał dalej to? No. To 25 tylko będę robił, nie mam tam tej zmiennokomorowej.
No jo, dobra, ja tym akcentem będę kończył ten odcinek.
No.
Widzimy się w następnym odcinku. Zapraszam na inne serie Maćka i moje. I co?
Tak.
Widzimy się w następnym odcinku.
Nara.
Elo!